Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w 14. odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj ponownie jestem z moim bratem, Pio. Przywitaj się.
Dzień dobry.
No, i dzisiaj mamy kolejny odcinek i zobaczcie, ile Pio ma skrzynek. Ma 47 skrzyneczek. Tutaj na górze ma mega boxa, którego wbijał. Jak widzicie, mamy 11 tysięcy aż pucharków. Więc taki dzisiaj będzie odcinek, opening na koncie widza. <laughs> Więc dobra, to co, otwieramy, co? Możesz otwierać. Pio chciał otwierać, więc on będzie nam tutaj otwierał.
Wejdę sobie w sklep i odbiorę te tokeny. Ale mamy takie tutaj, jakby to powiedzieć, gadżety.
Gadżety.
I może sobie jakiś kupię, nie wiem.
I przetestujemy właśnie za chwilkę może.
No na początku otwórzmy te skrzynki. W ogóle brakuje mi taki przeciąganie. Jackie, B, Maxa, tego Pingwina, Spike'a, Leona i Sandy. Mam nadzieję na Jackie lub jakiegoś innego, nie wiem. Ale mam nadzieję, że jakiś brawler mi wypadnie. Sobie otwieram.
Liczmy, dawajcie łapeczki w górę, jak będzie ile 10 łapek w górę, to może będzie kolejny odcinek.
3 gemsy. 5.
No 5-10 łapek w górę, to może będzie kolejny odcinek, zobaczymy.
Nic nie wypadnie, ale mam nadzieję.
Musicie się postarać.
Nic nie wypadnie, ale mam nadzieję, że gold jakiś będzie.
O, gemsy. Gemsy. Okej. Kolejne gemsy.
Trzy ticket nie wypadają.
No właśnie, tickety już nie wypadają i tak.
Jest, mam gadżet.
A chciałaś kupić. O, patrzcie, gadżet.
Tak, do Shelly.
Dobra, oczywiście na koniec popatrzymy na niego. Patrzymy na koniec właśnie na ten gadżet. No dobra, więc jak widzicie, gadżecik mamy, więc wasze łapki pomogły, widzicie? No jeszcze mamy 30 5 gemów.
Pa, mi już wypadło 17 gemów z tych skrzynek.
Uuu.
Ja te skrzynki wbijam na Robo Rumble wczoraj.
Właśnie. A właśnie jak nie widzieliście ostatniego odcinka właśnie z Brawl Stars, to zapraszam. Co my tam robiliśmy? Też Robo Rumble i skrzyneczki, no.
Robo Rumble. I skrzynki. Nic nie wypadnie.
A, i nową postać dropnęłam w ogóle. Ktoś nie widział, to zapraszam.
A nic nie wypadnie. Ja się spodziewam tego. Chociaż ta nowa z młotem, jak ona się tam nazywa, to mogłaby mi wypaść, bo to super rare to dużo procent chyba.
Jackie. No.
Może jeszcze z Megaboxa wypaść.
O, pierwszy raz punkty do Tary chyba. Wcześniej nie było.
Tara kolejna.
No tak. No, 10 skrzynek nam zostało.
Nic nie wypadnie. Nie. Nie, teraz na pewno wypadnie.
Tarka.
Teraz pa, skrzynka.
Widzicie, za mało zostawiliście łapek. No ja nie wiem. Uuu, 3 gemy.
Oh.
Uuu.
No nie, to przynajmniej z Megaboxa.
Ja mogę ja?
Masz ostatni.
Dobra, już kliknę, ale... No dobra.
Bieda, bieda w kraju. Ale mamy Megaboxa. Pa, Megabox. Duża skrzynka.
<gasps>
Dwie, tak. Screen, aha, poproszę screena.
Nie, dobra, no dobra.
Tak! Przecież Karolina.
No dobra. Ej, to poczekaj. A, no dobra.
To na miniaturkę będzie.
Dobra. Omega, no dalej.
Chyba screena kliknąłem.
No dobra, ja to mogę później zrobić. Omega, omega, omega.
Pa, pa. I ciekawe co będzie, obstawiajcie, ja myślę, że gadżet.
<gasps> Tak.
Dziękuję i kolejny gadżet. Do El Primo? Ale ja nie mam 10 levela w El Primo.
Uuu. Nie wiem. Uuu, ale dobre.
Naprawdę
Ładnie, ładnie. Co to za <laughs> jakaś żaba?
nie podoba mi się.
Dobra, pokaż, mamy gadżecik.
Mam do Shelly gadżecik. Wykrakans.
No dalej. Krowik i El Primo.
El Primo, nie wiem czemu. Pa. El Primo Grops.
<laughs> Dobra. To teraz na zakończenie Pio sobie wybierze jakąś postać z gadżetem i zagramy, co? Co ty? Możesz prawym przyciskiem, widzisz tam? Dobra, Pio sobie teraz wybierze Crowa, bo sam grasz.
Shelly.
Dobra.
Ale i tak zwalę.
To Pio bierze Shelly na...
Na.
To na solo dawaj.
I dobra, Nesiulu.
No solo i zobaczymy, jak Piotrkowi wyjdzie.
Źle.
Mogę to.
Jestem słaby jak nie wiem co. Ale przetestuję ten gadżet. U niektórego nie mam, nie wiem po co mam.
Nie no, tu sobie klikasz i masz ten gadżet. No po prostu wypróbuj, jaki to jest.
Pa! Taki taran.
Co nie widziałam?
<laughs> To nie widziałeś. Pa, idzie ból mnie podjeżdża. Chcesz na lepę? Chcesz lepę? A, chcesz sojusz, pa. Pa, pa, jakie sojusze. Co ty chcesz? <laughs> Dobra, piąty to nie jest tak źle. A ten gadżet do Shelly taki lipa. No, ale ja zwalę tym krowem puchar. Dobra, biorę. Zwalę ten puchar. To jest taki gadżet, że tworzy na 3 sekundy taką tarczę, która redukuje 60% obrażeń. To czy to jest dobre? No, powiedz. No jakie lagi mam, no to nie jest za dobre. Ty, ale... Bieda internet. Bym chciał ulta nabić. Okej, tarczę zużyłem. No taka to tarcza, powiedziałbym. Nie najlepsza. No ale to już... Wiecie to. Z takimi lagami przeżyłem na 100 HP, to dobrze jest. Ale muszę pokampić, bo ja na kompie w ogóle nie umiem grać. Na przynajmniej to piąte miejsce. Nie wiem, czy na piątym się traci. Teraz grałem tylko na starych pucharkach, pamiętam. No mam ulta, no. Ten ult mi dużo nie da. Chociaż może mi dużo dać, tak szczerze. Ty zabiłem Bulla. Kosztowało mnie to aż ulta, ale go zabiłem. Aha, no gdybym grał na telefonie, to bym przeżył, bo bym użył ulta, no ale...
Ale ja na kompie jestem słaby. No to takie głupy mi dropnęły, ale co myślisz o tym, żeby sobie otworzyć? O, otworzymy sobie Megaboxa. Megaboxa sobie otworzymy na koniec.
No dobra, dobra.
Ta, stać mnie, stać mnie. No i przewalone pieniążki. <laughs> Nie no, zdobywałam to 15 gemów, no to lekko powiedzmy, że się zwróciło.
Uuu.
No mamy te gemy, nie wiem. No więc to by było na tyle. Subujcie, dajcie lajka, jak ten gro.
<laughs> No właśnie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Pa!
Do zobaczenia i pa pa!